Chorzów, Amelung, ulica Świętej Kingi. Mieszkanie o powierzchni czterdzieści pięć i pół metra kwadratowego, położone na czwartym piętrze niskiej, kameralnej zabudowy. Dwa samodzielne pokoje, funkcjonalna kuchnia z oknem, łazienka z W C oraz balkon. Przestrzeń, która daje realny komfort codziennego życia. To mieszkanie do remontu, a więc idealna baza do stworzenia wnętrza dokładnie takiego, jakiego potrzebujesz, bez kompromisów. Według własnego stylu i pomysłu, a dodatkowo możliwość korzystania z piwnicy. Z okien rozciąga się widok na staw Amelung i otaczające tereny zielone. To miejsce sprzyja spacerom, odpoczynkowi i wyciszeniu, tuż po powrocie do domu. W najbliższej okolicy znajdziesz sklepy, pełną infrastrukturę oraz komunikację miejską. A szybki dojazd do D T S zapewnia wygodne połączenie z miastami całej aglomeracji. To propozycja dla osób, które szukają lokalizacji z potencjałem, zielonego otoczenia i mieszkania, które można urządzić od podstaw po swojemu. Zadzwoń i umów się na prezentację. Ksenia Banaczkowska.